Gdzie zjeść w Bydgoszczy? Zaczęliśmy od kultowego miejsca Bosna Bar, czyli najstarszego baru typu fast food w Bydgoszczy. Zamówiliśmy bułkę z kiełbasą, sałatką cebulową oraz sosem firmowym. Do tego możecie dobrać dodatki. My wybraliśmy ser i zapłaciliśmy 21,50. Bardzo smaczna alternatywa do fast foodów. Odwiedziliśmy też Frymark Bydgoski, gdzie możecie kupić lokalne wyroby i przetwory od lokalnych producentów. Fajne miejsce, gdzie możecie spróbować regionalnych potraw. Kolejnym miejsce było Shrimp Bistro, czyli bar z krewetkami, gdzie zamówiliśmy zupę tajską z krewetkami za 41 zł oraz włoską pastę z 5 krewetkami za 52 zł. Zupa była delikatna i cytrusowa. Dobre połączenie z krewetkami i bardzo nam smakowała, choć była bardziej cytrusowa niż tajska. Pasta z krewetkami, pomidorkami, parmezanem i czosnkiem była przepyszna. Jeśli lubicie krewetki, to musicie odwiedzić ten bar. Będąc w Bydgoszczy, musicie również spróbować rogala bydgoskiego z cukierni Sowa. Rogal ma nadzienie z białego maku, migdałów i miodu. Za rogala zapłaciliśmy 5,90 i jest to obowiązkowy deser w Bydgoszczy. Pojechaliśmy do polecanej przez wszystkich restauracji Czosnek i Oliwa. Zamówiliśmy steka Angus z panierowanym jalapeno i grillowanymi warzywami za 109 zł. Danie wykwintne, z fajnymi dodatkami, choć bardziej smakowały nam żeberka za 63 zł, które były wybitne. Mięso rozpływało się w ustach i warzywa były idealnym dodatkiem do tłustego dania. Dajcie znać, gdzie jeszcze zjeść w Bydgoszczy.